To ziomuś sprząta, dobra. Coś tu jeszcze chciałem zobaczyć. Gekon w bursztynie. A skąd ja to mam? O, to postawimy obok, nie? O, to jakiś... Aha, bo to chyba dostałem, dobra.
Expert needed to restore exhibit. Thank you.
O. Co tu dalej? Smoliste pola są ekstra w pewnym sensie, ale żeby uzupełnić kolekcję, musimy zbadać różnorodne miejsca. Aby blokować nowe miejsca na wyprawę, musimy ukończyć całą mapę. Cele mapy danego miejsca można znaleźć na mapie wyprawy, a następnie przypiąć je do listy aktywnych celów. Następnym miejscem na mapie jest na mapie pasa kości jest żebrowy szlak. Okej. A czy to mi łapie tutaj to? Łapie, dobra. Dobra, jak my to wyglądamy? O, zobaczcie, szczęście jest 91%. Wow. A tu co mamy? Ocena, ciekawość, wiedza, otoczenie. No, wygląda dobrze. Gości. Dobra. Tak, taki ładny zakątek się zrobił. Fajnie to ten... No są dwa już te takie rzadkie przedmioty.
I've got a very excited Natalie Blossom on the line who believes she's made a major archaeological discovery.
Jakie bardzo mogę tu przybliżyć. Fajnie wygląda.
I can't believe I'm on the radio.
Can you tell us what you found, Natalie?
Sure. I was in my back garden for me kids' party. We'd just done pulling crackers when I looked down, and what do I see?
Dobra, jak tam nasz ten?
A golden crown.
O, już jest żywy, dobra.
It was so ancient it almost felt like it was made of...
Spójrzmy.
Paper?
Yeah.
Was it perhaps lying next to a tiny pack of playing cards and a cringe-worthy witticism?
Spójrzmy tu jeszcze. O, tu jest nawet opis wszystkiego.
Yeah? How did you know?
Just a hunch. We'll be right back, hopefully with something much better.
Mamy jakichś gości. Aha, tutaj dostajemy jeszcze, że będą nagrody, te kubosy.
No dobra, to są jakieś opcje, dobra.
Staff are reminded to brace for questions of varying.
Mieliśmy zrobić wyprawę jeszcze jedną. Teraz lecimy tu. A ja tu mogę powtórzyć? No, w sumie mogę. No dobra, ale idźmy według planu. Ekspert. Ukończ wyprawę, tak, 2. Osiągnij wartość ciekawości stopni. No to już mamy. O, tu będzie grubo już. Przypnij. A jak mam wysłać? Jeszcze nie mogę. Zorganizuj wyprawę. Aha, tutaj, dobra. No listę pola. Czyli tutaj jeszcze raz muszę wysłać, dobra. No dobra, zorganizuj wyprawę. No to wszystko wiemy. Abyśmy zrobili może szczegółową. Może tak by dało radę coś. Plus 15 i będzie dłużej, ale to szybko leci chyba. To będzie ok. Wybierzmy sobie naszego kolegę. Gotowości do szkolenia. A to też do tego. To poczytać. Dobra, co to mamy? Wyposażenie. <clears throat> Dziennik 15 PD dla całego personelu. To by było grubo. Apteczka usuwa jedno wydarzenie związane z urazami podczas przygotowań do wyprawy. Zmniejsza koszt wyprawy o 20%. Dawaj tego PDK wrzucimy mu. Dobra. To. Go.
If something looks familiar, you must have been here before, probably.
Dobra, tu się dzieje, tu się dzieje. Dobra, ten sobie leci, a my tutaj patrzymy, jak tu się hajs robi. Wizualizację. O proszę, temperatura, konserwacja. Okay. A ten pracownik to... Gdzie ten sprzątacz jest? On sam tak pracuje, czy trzeba go poganiać? Cześć ziomuś. Czy tobie można jakiś nadać? Szczęście dozorca. Dobra, dobra. Aha, co ty masz robić? Dobra.
Okej. Czyli nie można ustawić priorytetów, przynajmniej na razie.
Tickets can be exchanged for another identical ticket, but why would you do that?
Jest, mamy to. Otwórz mapę. Odblokuj. O! Widzieliście? Się pojawiły tutaj nowe rzeczy. Kliknijmy sobie tutaj. Ale on wrócił tamten już? Mi to tak wysyła?
Team are back from the Bone Belt. Find anything old?
O, mamy nową rzecz. Ten znowu paćkany przyjechał. Nagroda. No zobaczymy, czy ten wydłużenie wyprawy nam coś tutaj da. Otwórzmy tą naszą skrzynkę. Znowu uraz dostał. A już ma 20% doświadczenia. Otwórz. Pierwszy ruchomy dom. A, że jakość jest świetna. No dobra. Pospolita. Lepiej niż zwykła. Dobra, no to dobra. Ciekawość 8, wiedza 1, 3. 1, 3, czyli musimy dawać wiedzę. Aha, dobra, czekajcie, czyli tak. To na razie wyślij do ekwipunku. Bo teraz o co chodzi? Wiedza wskazuje, ile wiemy na temat tego eksponatu. Umieść stojaki w rodzaju eksponatów,
Despite the odds, some prehistoric artifacts exist to this day.
aby goście mogli dowiedzieć się więcej.
Don't be the reason that changes.
Korzystaj z pomieszczenia analiz, by zwiększyć wiedzę o eksponacie. Czyli muszę tego dać więcej w takim razie. Bo jeden eksponat daje nam jeden, według tego, co ja tutaj rozumiem. A jeżeli byśmy dali... Czekaj, zatrzymaj się. Jakbyśmy dali na przykład... <clears throat> Nie, czekaj, to nie tu. Nie, dobrze, tutaj.
Tu. O. Informacyjny. To nam 2 plus 2 jeszcze. Tylko to będzie strasznie naciapane tym. Dobra, i teraz jeżeli tutaj mamy 1 z 2, to jest 1 z 2, czyli teoretycznie jeżeli damy tą tablicę tutaj,
Staff in need of medical attention.
to powinno...
Thank you.
No, nie zwiększa się. Dobra. Czyli po prostu trzeba to odkrywać. Jeszcze bonusy można dawać. Dobra. Okej, przychód 7 koła. Dobra, wystawmy naszą skamielinę jeszcze. I może jakoś to obok? No tak, tak, ale myślałem, że wiesz, w sensie, że to jest gdyby osobny proces zdobywania wiedzy, a na przykład tablice dla tych gości zwiększają ich wiedzę. Czekajcie, a jakby wykorzystać, to w sumie możemy wszędzie stawiać. A, czekaj, bo tu jeszcze te skarbonki trzeba poustawiać. Czekaj, to zrobimy tu może. Pyk. I teraz tak, przede wszystkim musimy postawić pieniądze. Gdzie są hajsy? Tu jest. O. Tu ładnie zbierać nam pieniążki. Jeszcze to zrobimy taką. Pyk. Bardzo chciwy. I jeszcze tu postawimy kolejne. Musimy zrobić tabliczkę informacyjną. Pyk. Tutaj pieniążki wrzucali.
I jakąś dekoracyjkę jeszcze pykniemy sobie. Co by to pasowało? Taki banerek? To tak złapało. O, tak zrobimy. Pyk. Kurde, elegancko.
Almost your lot for today, but first, some breaking news. Widespread excitement at the discovery of the long sought-after droopy discs, thought by some to be proof of alien visitations, was dashed today when it was revealed that the shiny metallic circles were, in fact, an obsolete form of media once used to store data and play audio.
Jak tam nasz specjalista? O, już jest na chodzie. Gdzie on jest?
The two 16-year-olds who made the discovery are being treated for shock after discovering that
Za dużo? Uuu. Czekajcie. Gdzie jest nasz ekspert? To jest on? Nie. Jakiś ziomuś. Ochroniarz jest. Gdzie oni się pochowali wszyscy? Uciekli z roboty?
information and music don't exclusively exist in a magical cloud in the sky. I've been Hayley Von Trowell, and you've been listening to Digging Deeper.
Tu jest zatrudnij, a lista personelu?
Thanks for sticking with me.
Zarządzanie.
Guests feeling uninformed should educate themselves somehow.
Goście. Personel. A, na przerwie jest. No dobra. Kurde, jakie tu się zrobiło. Podziwiają naszego gekona.
Announcement. An exhibit needs restoring. Typical.
A, chodzi. Chodzi i roznosi. Chodzi i roznosi błoto. Nie? Tutaj, patrzcie, zrobiło tak w zakątku. Elegancko. Co on robi w ogóle? Halo, nie dotykamy eksponatów.
4700. Dobrze. Mógłby ten nasz kolega się ogarnąć. Weź, chłopie.
Staff requires medical attention. Not this again.
A, ty jesteś na przerwie. No dobra. Czekaj, więcej eksponatów nie mamy. Dobra. Wysłałbym wyprawę, to może jeszcze jednego zatrudnimy eksperta. Ten taki jest jakiś niegramotny. Co myślicie? Bo to za chwilę... O, ten już się kurzy. No to niestety musimy. Bo to tutaj trzeba odrestaurować. Bo jest brudne już. A to jest epicka rzecz, więc musi być czysta. Asystent. Tutaj był, tak? Ekspert. O, ten już jest zadychę. O, się cenią. Szybkość analizowania eksponatów. Poziom pomiaru. Polepsza najbliższe otoczenie. Może takiego weźmiemy. A to będzie ekspertka teraz. Dobra, zatrudnijmy ją. Pyk. Proszę mi tutaj posprzątać.
Museum apologizes for all the litter, but I'm not sorry.
O, to też.
Not anymore.
Ma być ładny porządeczek.
Exhibit requires restoration. It really is a shambles.
I to też proszę posprzątać. No, przestaną pieniążki płynąć. Będzie lipa. Gdzie jest nasz sprzątacz? Chłopie, idź na przerwę. Co ty tu w ogóle robisz? Ciągnij na kawę. Nie łaź w tych brudnych butach. O, sprzątacz jest, dobra. Okej. No panie ekspercie, sprzątaj te eksponaty. Ma być ładne, czyściuteńkie. Tu jest czysto? Oczywiście, że nie. Aha, dobra, czyli jest wezwane, sprząta tak. Tu jest stuwa, dobra. Tu jest prawie że. Proszę mnie tutaj posprzątać. A te się brudzą? Brudzą się.
Dobra, gdzie jest ten gościu w tych butach?
Frequently asked questions. Yes, the dinosaurs are real, but they're not anymore.
Spoczywa, dobra. Zostało jeszcze 85 dni. O kurde. Się załatwił. Nie zatrudniamy dozorców jeszcze, spokojnie. Zwiększyć zysk. Dobra, zrobimy się, co tu jeszcze mamy. Mamy łazienkę, socjal, budynek.
Get off your phone!
No nic nie ma.
But Mum, I've only been on it for 9 hours.
Klasyczna ścianka działowa, ściany muzeum.
If your kids won't get off their devices, then you need SlothNet. An online connection so slow, so frustrating, your kids will have no choice but to do something else with their time.
Okno. O, jakie fajne. Jakie fajne jest brama, kurde. Można